Czy wiecie, że Polska właśnie odzyskała gigantyczną kwotę pieniędzy z funduszy unijnych? Tak, dobrze słyszycie. W ramach programu odbudowy po pandemii Polska zyskała ogromne wsparcie finansowe, które może zrewolucjonizować naszą gospodarkę. Ale to nie wszystko. To, co wydarzy się w nadchodzących miesiącach, ma potencjał wpłynąć na wasze osobiste finanse i inwestycje w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przygotujcie się na niesamowite odkrycia. Wkrótce ujawnimy szokujące fakty dotyczące banków i ich praktyk, które mogą zmienić wasze postrzeganie finansów. Nie dajcie się zaskoczyć. Ta historia może mieć wpływ na waszą przyszłość finansową, a my jesteśmy tutaj, aby was o tym poinformować. Zacznijmy od konkretów. Polska właśnie otrzymała pierwszą transzę w wysokości sześć i trzech dziesiątych miliarda euro w ramach funduszy odbudowy po pandemii. To niesamowity krok naprzód dla naszego kraju, ponieważ ta suma stanowi największą kwotę, jaką kiedykolwiek Polska otrzymała od Unii Europejskiej. Dzięki tym funduszom możemy zainwestować w rozwój infrastruktury, ekologiczne innowacje oraz programy społeczne, które przyniosą korzyści wszystkim obywatelom. Jednak zastanówmy się, co dzieje się z pozostałymi kredytami. Polska ma przed sobą wiele zobowiązań, które wciąż muszą zostać spłacone. To nie tylko kredyty, które zaciągnęliśmy na różne projekty, ale także te, które są wynikiem wcześniejszych umów finansowych z instytucjami. Jakie dokładnie kredyty pozostają na tapecie i jakie konsekwencje mogą mieć dla budżetu kraju? W miarę jak fundusze unijne napływają, musimy także zwrócić uwagę na nasze obecne długi. Które zobowiązania są najpilniejsze? Jakie kroki podejmujemy, aby uregulować nasze długi wobec banków i instytucji finansowych? Te pytania są kluczowe, gdyż od odpowiedzi na nie zależy przyszłość finansowa Polski i nasze możliwości rozwoju. Polska wciąż ma przed sobą szereg wyzwań związanych z kredytami, które muszą być uregulowane. W szczególności mowa o pożyczkach zaciągniętych na kluczowe inwestycje infrastrukturalne oraz ekologiczne. To właśnie te projekty mają potencjał, aby zmienić oblicze naszego kraju, a ich realizacja może przynieść ogromne korzyści społecznościom lokalnym oraz środowisku. Warto zwrócić uwagę, że całkowita kwota pożyczek, które Polska musi spłacić, wynosi około trzydzieści cztery i pięć dziesiątych miliarda euro. To ogromna suma, która rodzi pytania o przyszłość finansów publicznych oraz o to, jak będziemy mogli wykorzystać te środki w praktyce. Jakie projekty są objęte tymi kredytami, a jakie konkretne korzyści przyniosą one polskiemu społeczeństwu?
Zarządzanie tak dużą kwotą wymaga przemyślanej strategii i transparentności. Jakie są nasze przyszłe zobowiązania związane z tymi inwestycjami? Kluczowe będzie nie tylko ich zrealizowanie, ale również efektywne monitorowanie wydatków oraz osiąganie zamierzonych celów. Tylko w ten sposób możemy zapewnić, że te środki przyniosą długoterminowe korzyści dla Polski i jej obywateli. Zastanawialiście się, do kiedy macie szansę na skorzystanie z kredytu darmowego? Czas jest kluczowym czynnikiem w tej sprawie. Wiele osób może nie być pewnych, czy mogą jeszcze składać wnioski o te środki. Zrozumienie terminów jest niezwykle istotne, aby nie przegapić tej wyjątkowej okazji. Dla tych, którzy są zainteresowani, warto wiedzieć, że istnieją określone ramy czasowe na składanie wniosków. Jeśli jeszcze nie złożyliście swojego wniosku, nie zwlekajcie. Możliwości, jakie oferują fundusze, mogą być decydujące dla wielu projektów i inicjatyw, które mogą zyskać na wartości dzięki tym dodatkowym środkom. Nie pozwólcie, aby czas was ograniczał. Dokładne zapoznanie się z wymaganiami i terminami pomoże wam w pełni wykorzystać dostępne możliwości. Przekonajcie się, jakie szczegóły są kluczowe w procesie aplikacyjnym, aby wasze wnioski mogły być rozpatrzone jak najszybciej. Czy tylko przedsiębiorcy mogą korzystać z funduszy? Gdy myślimy o funduszach unijnych, często wyobrażamy sobie tylko wielkie firmy realizujące monumentalne projekty. Jednakże te środki finansowe są dostępne także dla szerszej grupy beneficjentów. Warto zadać sobie pytanie, czy także osoby prywatne mogą skorzystać z tych funduszy? Odpowiedź może Was zaskoczyć. Jak wygląda sytuacja osób prywatnych? Osoby, które zaciągnęły kredyty, również mają szansę na wsparcie. Dzięki różnym programom pomocowym, osoby fizyczne mogą ubiegać się o zwrot części swoich wydatków. To doskonała wiadomość dla tych, którzy czują się zaniepokojeni rosnącymi kosztami życia i poszukują wsparcia finansowego w trudnych czasach. Kto dokładnie może liczyć na zwrot pieniędzy? Ale kto dokładnie może liczyć na zwrot pieniędzy? Zanim podejmiecie decyzję o składaniu wniosków, warto zbadać szczegółowe wymagania. Różne programy mają różne kryteria kwalifikacyjne, więc ważne jest, aby dokładnie sprawdzić, jakie opcje są dostępne dla Was i jak można je wykorzystać w praktyce. Zrozumienie, jakie rodzaje kredytów są objęte programem, jest kluczowe dla każdego, kto myśli o skorzystaniu z unijnych funduszy. Czy skupiamy się wyłącznie na kredytach inwestycyjnych, które wspierają rozwój firm i innowacyjne projekty? A może również kredyty osobiste mają szansę na wsparcie? Warto przyjrzeć się tym opcjom z bliska, aby móc odpowiednio zaplanować swoje finanse. Kredyty inwestycyjne versus kredyty osobiste.
Kredyty inwestycyjne często oferują korzystne warunki spłaty, co czyni je atrakcyjną opcją dla przedsiębiorców. Jednak kredyty osobiste także mogą być objęte programem, co otwiera drzwi dla osób prywatnych, które potrzebują wsparcia finansowego. Dzięki temu więcej ludzi może korzystać z funduszy, co wpływa na ich codzienne życie i sytuację finansową. Warunki spłaty. Zrozumienie warunków spłaty jest niezbędne przed złożeniem wniosku. Czy są one elastyczne, czy może wymagana jest szybka spłata? To pytania, na które każdy potencjalny beneficjent powinien znać odpowiedzi. Ważne jest, aby dokładnie zapoznać się z regulaminem, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek w przyszłości. Warto pamiętać, że każde roszczenie, niezależnie od jego charakteru, ma określony termin, w którym można dochodzić swoich praw. To czas, który wyznacza ramy, w jakich musimy działać, aby nie stracić możliwości ubiegania się o zwrot pieniędzy lub odszkodowanie. Ale co się dzieje, jeśli przegapimy ten termin? Jak długo możemy dochodzić swoich praw? Okres przedawnienia może się różnić w zależności od rodzaju roszczenia. Na przykład w przypadku roszczeń cywilnych w Polsce standardowy czas to zazwyczaj sześć lat. Jednak w niektórych sytuacjach, takich jak roszczenia związane z umowami konsumenckimi, czas ten może być krótszy, wynoszący zaledwie dwa lata. Zrozumienie tych terminów jest kluczowe dla skutecznego dochodzenia swoich praw. Jakie są terminy, o których warto pamiętać? Zanim podejmiemy jakiekolwiek działania, warto zorientować się w terminach, które są istotne dla naszych roszczeń. Jeśli jesteś osobą, która czuje się pokrzywdzona, pamiętaj, aby skonsultować się z prawnikiem lub ekspertem, który pomoże Ci ustalić, jakie terminy obowiązują w Twoim przypadku. Nie zwlekaj, bo czas gra na Twoją niekorzyść. Na co zwrócić uwagę przed podjęciem kroków? Zanim zdecydujecie się na jakiekolwiek działania w związku z odzyskiwaniem pieniędzy, warto dokładnie przyjrzeć się swojej umowie kredytowej. Czy nie zawiera ona nieuczciwych zapisów? Zaskakujące jest, jak wiele osób podpisuje umowy bez ich dokładnego przeczytania, co może prowadzić do nieprzyjemnych niespodzianek w przyszłości. Dlaczego to takie ważne? Sprawdzenie umowy to kluczowy krok w procesie dochodzenia swoich praw. Niekiedy niekorzystne zapisy mogą znacząco wpłynąć na możliwość odzyskania pieniędzy. Jeśli znajdziesz coś, co obudzi Twoje wątpliwości, nie czekaj, lepiej wcześniej zapobiegać niż później żałować. Wiedza o swoich prawach to pierwszy krok do skutecznego działania. Szukaj pomocy u ekspertów. Zalecamy, aby skontaktować się z prawnikiem lub ekspertem finansowym, którzy pomogą Ci zrozumieć zapisy umowy oraz wskażą, jakie masz możliwości. Taka konsultacja może okazać się nieoceniona w walce o Twoje pieniądze. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej walce, wielu ludzi boryka się z podobnymi problemami, a odpowiednia pomoc może przynieść pozytywne rezultaty.
Podsumowując, odzyskanie pieniędzy z kredytów nie musi być skomplikowane, ale wymaga ostrożności i wiedzy. Zawsze sprawdzajcie swoje umowy kredytowe pod kątem nieuczciwych zapisów i nie bójcie się sięgnąć po pomoc prawnika lub eksperta finansowego. To może być klucz do sukcesu w walce o wasze pieniądze. Pamiętajcie, że wasze prawa są ważne, a odzyskanie pieniędzy może znacząco poprawić waszą sytuację finansową. Jeśli podobał wam się ten filmik, subskrybujcie nasz kanał i śledźcie nas, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami i poradami. Dziękujemy za oglądanie, a do zobaczenia w kolejnym odcinku.